Siema, jest to mój PierwszyOdcinek na kanale, no i będziemy sobie grać trochę duo i jak będziecie chcieli, to mogę pograć sobie inne. Na przykład Zadymę pod koszem też mi się bardzo podoba, ale to możemy w następnym odcinku zagrać. Tak więc na start weźmiemy sobie... Hmm, co by tu wziąć? Może Gale'a sobie wezmę. I wezmę... A niech nawet będzie zadyma. Zobaczymy. Spróbujemy. W końcu PierwszyOdcinek to można próbować. <laughs> Dobra. Tak więc lecimy z grą. O, tutaj dziwna mapa z przyspieszaczami. Ty, baza już ktoś ma. Dobra, odepchnę ich. Gnom jest O P na piłkę, ponieważ tym ultem wytrąca i piłkę innym. I dlatego jego ult jest O P. Dobra, chyba win będzie. Raczej. No, i G G. Ta rundka była bardzo szybka, o tutaj baza miał. Tak szybko teraz pokażę moje konto. Tutaj mam takie statystyki. O. Takie mam. Takie są kolorki, jakby ktoś był zainteresowany kupnem tego karnetu. No i zadymiarzy mam takich. To był taki krótki, to będzie taki krótki odcineczek. Tam jeszcze z dwie rundki sobie zagramy na zadymie i będzie to koniec. Taki szybciutki materiał. Taki wstępny, żeby tylko pokazać, co będzie mniej więcej na tym kanale. A właśnie, będzie nagrywany Among Us i właśnie BrawlStars. Może też inne gry, nie wiadomo, ale głównie na telefon, bo jeszcze się nie nauczyłem nagrywać na komputerze. Tak więc na razie będzie niestety na telefonie. O, i tutaj pięknie wbita brama. dwa zero. No i teraz zagramy sobie ostatnią rundkę, a ostatnią rundkę zagramy sobie na może Mortisie, żeby wam pokazać, jak te Star Powery działają. M- może ktoś nie ma, no to tam pokażę, jak one są bardzo O P i tak dalej. Dobrze. O, no na tą mapę średnio się nada Mortis, ale może jeszcze coś ugramy. Spokojnie. O, i piękna bramka strzelona. Tego się nie spodziewałem akurat po tej mapie. Mam jeszcze taką emotkę płaczącą. O, i właśnie teraz tak daleko mogę pójść i przez to na przykład kogoś porobić, albo oni mnie. <laughs> To jest w większości przypadków akurat. Dobrze, tak więc... Ojeju, tutaj El Primo strasznie nas podjeżdża, zauważyłem, ale go też możemy. I patrzcie, patrzcie, jak daleko poszedłem. I to jest właśnie O P w tym gadżecie.
Dobrze. Zabiłem Penny, aczkolwiek ona zabija mnie. Dobrze, możemy grać już na czas, ponieważ mam, jest jeden zero, wygrywamy. Tak więc możemy grać na czas. Ale nie musimy, możemy wbić tą bramkę. Ale... Ojeju. Tutaj nas zraszował. Aj no, prawie go zabiłem. Ale dobrze jest, dobrze jest. Tutaj koletka idzie do przodu strasznie. Dobra, przyspieszę sobie ładowanie. Oj, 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 oj. Blisko było, abym zginął. Dobrze, tak więc pyk. Czemu nie mogę podnieść tej piłki? Byłem na piłce i nic. Dobrze. Dobrze. Już naładowałem sobie i patrzcie, jak daleko <laughs> kolce mnie <laughs> odepchnęły tutaj. <laughs> To tak średnio. No tak średnio się nadał teraz ten Star Power. Oj, oj, oj. Aj, no. No dobrze. To będzie akurat ostatnia rundka, więc no. Jak chcecie, będziecie chcieli więcej materiałów, piszcie. No i każdy, każdy like to jest jeden win dla mnie więcej. Tak. I możemy tak zebrać bardzo dużo winów. No i będziemy bardzo dobrymi graczami, prawda? To prawda. Mi się tak wydaje przynajmniej. Aj no! To było bliskie. No, tak tylko mówię, żeby nas pocieszać. <laughs> Że jeszcze to wygramy albo zremisujemy. Dobrze. Tutaj dojeżdżamy go? Dobrze. Dobra, on próbował tu coś zrobić, ale nie ze mną te numery. Dobrze. Oj, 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 tutaj próbują mi coś zrobić, widzę. Dobrze. I wygrana. trzy na trzy wygrane. Tak więc możemy kończyć ten materiał. Tak więc, no, może do jutra. Nie wiem. Tak więc, cześć.